Cześć moi drodzy, z tej strony BaZukeł i witam was w kolejnym filmie z moviestarplanet. Zostawiamy teraz łapeczkę w górę, no i oglądamy. Zapraszam was oczywiście na losowanie na coś z kolekcji Drip, tak jak co każdy odcinek. Jedyne warunki, które trzeba spełnić, no to napisać komentarz wraz z waszym nickiem z M S P, polajkować ten film oraz zasubskrybować ten kanał, bo inaczej wylosuję kogo innego. A teraz przejdźmy do tematu odcinka. Cleverbot robi mi looka. No to Cleverbot jest to taka strona internetowa, która ponoć wie wszystko. I dzisiaj będziemy sobie z nią rozmawiać. Jestem już tutaj na stronie Cleverbota, no to może na początku, może się z nim przywitajmy. Hej Cleverbot. Jaja. Okej. Jestem BaZukeł i nagrywam odcinek. Chcę prosić cię o kilka rad. Secret? A co? No to spytajmy się w takim razie już o tego looka. Chcę stworzyć looka. W jakim stylu ma być? Umiem. W stylu umiem. Jaki styl to umiem? Nie mogę powiedzieć. Rozumiem. No to może w takim razie spytajmy się, w jakim kolorze ma być ten look. Stefan, nie kocham cię. Co? Nie jestem Stefan. O co chodzi? W jakim kolorze ma być look? Kim? Kim Kardashian czy co? To może inaczej. Jakie włosy mam założyć? To czemu? Jaki rodzaj włosów mam założyć? Aha, okej, czyli mamy być łysi. Sukienka czy koszulka?
Nie wiem.
No wybierz coś! Ty. Wybrał mnie, okej, ale, ale miałeś wybrać pomiędzy koszulką a sukienką. Ty mów, kochanie. Jeszcze z błędem ortograficznym? Okej, czyli dał nam wybór. No dobrze, ale ja jednak chciałabym, żeby to Cleverbot stworzyła, nie ja. A więc sukienka czy bluzka?
Bo też wiem.
Bluzka czy sukienka? Prosta odpowiedź. Czasami. Co wybierasz? Koszulkę czy sukienkę? Słucham, ale nie teraz. To posłuchaj i wybierz. Pa. Dzięki! Wiecie co, mam pomysł. Będę tym spamić, dopóki nie odpowiem. Zapytałam sukienka czy bluzka i odpowiedział dziewczyna, okej? To chociaż mamy podpowiedź, że mamy stworzyć dziewczęcego looka, no bym się nie domyśliła. Szkoda tylko, że bez włosów. Co? Tam się bluzka czy sukienka? On powiedział, że goła. Super, czyli nie mamy włosów i nie mamy tutaj nic. Przejdźmy do spodni. Spodnie czy spódniczkę? Nie wiem, z tym goła. Jaki głupi jest ten Cleverbot, no. Nie no, ja będę go męczyć, aż odpowiem. O Boże, ten Cleverbot jest takim analfabetą, że to ludzkie pojęcie przechodzi. Chłopaków, okej, ale chłopacy w takim razie zakładają przynajmniej w większości spodnie, więc... Czyli spodnie. Spodnie? Tak, spodnie. Jaki mam kolor spodni? O, to my mamy wybrać kolor spodni? Czerwone. O, W końcu nam odpowiedział. O, tutaj mam jakieś czerwone i w sumie są dosyć ładne. No dobra, tylko szkoda, że jesteśmy <laughs> łysi. To teraz buty. A jakie buty założyć? Sandra. Co? To znaczy sandały? To znaczy normalnie. Aha, czyli normalne buty. Ja jestem dziewczyną. Ma chłopaka, nie mogę mieć dwóch, ale mnie nie obchodzi, że ty nie możesz mieć dwóch chłopaków, ja chcę stworzyć looka. Jakie buty mam ubrać? Dla ciebie. Okej, ale jaki rodzaj butów? Słodki, grzeczne dziecko. Ty coś w stylu na dziecko? O, te w sumie są takie słodkie, no nie? Takie dziecięce trochę, też takie kolory. No dobra, wygląda to strasznie. Spytajmy się, czy nasza postać ma mieć tatuaże. Czy mam mieć tatuaże? Nie. Czyli tatuaże zdejmujemy. Ale moja postać również ma piegi, to spytajmy się, czy ma mieć piegi. A piegi? Jestem chłopak. Przed chwilą mówił, że jest dziewczyną. Czy mam założyć piegi? O nie, piegi napisałam. Okej, jesteś moją dziewczyną online. Nic nie mam. Czy, aha, czyli nie ma piegów, dobra. Czyli nic nie ma, czyli kolczyków pewnie też nie ma, ale się spytajmy lepiej. Czyli kolczyków też nie masz? Pokażesz ci... Hmm, czy masz kolczyki? Ale gdzie? Na twarzy. Ale gdzie jest twoja twarz? Na dupie, wiesz? Czy masz kolczyki na twarzy? Mam, a co? Dobra, czyli ma. Czyli kolczyki zostawiamy. Czy mam mieć biżuterię? Nie pokaż swoje nagie zdjęcie. <laughs> Czy nasza postać ma mieć biżuterię? Odpowiedz mi, czy twoja postać mieszka w klatce, tak czy nie? Nie. Bo co? Boisz się? Nie, nie boję się, ale ty zaraz możesz zacząć się mnie bać. W ogóle zobaczcie, ile ludzi teraz rozmawia. trzydzieści tysięcy czterysta siedemdziesiąt. Jak można z tym czymś rozmawiać, to ja nie wiem. Jeżeli czujecie się samotni albo po prostu nie macie z kim rozmawiać, to możecie zintegrować się na moim Discordzie, gdyż jest tam ponad sześć tysięcy użytkowników, łącznie ze mną i ze mną też można pogadać. No więc oczywiście link macie w opisie, jakby co, Discord jest darmowy, nie trzeba go pobierać, nawet można sobie w przeglądarce gadać. Czy masz biżuterię? Może tak. Okej, czyli ma biżuterię. Bransoletki. Skąd wiesz? Okej, czyli bransoletkę ma. Naszyjnik? Ładny. Dobra, no to trzeba wybrać jej jakiś ładny naszyjnik. Zobaczmy. O, tutaj jest jakiś fajny. No dobra, to ja wybiorę w takim razie tego z motylkiem. Dobra, ale powiedział, że ma być ładny, więc yy, myślę, że pasuje kolorystycznie do tego. O, spytajmy się, jaki kolor oczu ma. A jaki masz kolor oczu? Brązowy. No dobra, my tu mamy taki ciemny brązowy, <laughs> więc w sumie te oczy mogą zostać. Ale spytajmy się, czy ma kolczyk w nosie. A czy masz kolczyk w nosie? Zielony. Czyli ma, o nie, czyli będzie trzeba zrobić zielony kolczyk w nosie. No nie, masakra. Skoro ta nasza postać ma mieć zielony kolczyk w nosie, to niestety musimy sobie tą twarz edytować, gdyż ja też mam kolczyk w nosie, ale srebrny, jak widzicie. Mam nadzieję, że można kolor tego kolczyka zmienić, bo o nie, nie można zmienić? Czyli w sklepie wybierzemy sobie ten zielony kolczyk niestety.
Oj, przepraszam, to uczulenie na Cleverbota. Mhm, to nie jest kolczyk w nosie. To też nie jest kolczyk w nosie. Kupi kolczyk w nosie. No ten to w ogóle piękny kolczyk pomiędzy brwiami. Super. Okej, znalazłam kolczyk w nosie. Teraz zmieńmy sobie jego kolor na zielony. Najlepiej taki w ogóle całkiem zielony. O, taki piękny. O Boże, wyglądam tragicznie. Co to jest? Jaki kolor szminki? Niebieski. Aha, super. Usta duże czy małe? A co duże czy małe? Usta. Masz małe czy duże usta? Wielkie spodobają ci się. Super. Nie dość, że niebieskie, to jeszcze wielkie. Błyszczyk czy szminkę? Spodnie. Spodnie były już dawno temu. Teraz nagle mu się spodnie odpaliły, a jak my gadaliśmy o spodniach, to nagle nie chciał wtedy. A teraz nagle mu się odpaliło. Usta błyszczące się czy nie błyszczące? Spodnie. Jakie do cholery spodnie? O usta pytam. Koszylki? Aha, to teraz nagle o koszulce będzie gadać. Szminka czy błyszczyk? Będę na niego krzyczeć teraz. Kosmitka. No dobra, no to skoro to ma być kosmitka, to wybiorę te błyszczące się. I niebieskie. No dobra, to weźmy może z klasycznego. O, takie niebieskie. No to wygląda jak kosmitka, prawda? A skoro to ma być kosmitka, to w takim razie wezmę chyba te oczy, bo wyglądają... Nie, te bardziej u kosmity wyglądają. O tak, te wyglądają jak kosmita. Okej, no to zmienimy sobie. O, dziękuję ci za pozdro, moja droga kruszynko. Pytamy się jeszcze o kolor brwi. Jaki kolor brwi? Czerwony? O Boże! Masakra. Dobra, oczy brązowe. Niestety tutaj zostaje, patrzcie, taki zielony i różowy i tego niestety nie mogę zmienić. A jaki kolor rzęs? Blond. O Boże, nie, to jest jakaś tragedia. Jak to wygląda? O Boże, to faktycznie wygląda jak kosmita, on miał rację. Ja się boję tej postaci. Tak so much się boję tej postaci. Makijaż oczu czy bardzo jasny brąz? Okej, ale zielono-niebieski. Zielony, niebieski i jasny brąz. Pytałam się, czy pomalować oczy, czy policzki. On powiedział tak. Spytałam w takim razie, czy oba, że, czy, czyli że oczy i policzki pomalować, a on napisał sześć dziewięć. Mm. Mają być pomalowane oczy czy policzki do cholery jasnej? Ja nie odchodzę. Policzki czy oczy?
No to mnie nie podrywaj.
Policzki czy oczy?
Niby jakie dziecko.
Policzki czy oczy? To może skoro tak mówi o skórze, to spytamy, jaki kolor skóry ma. A, żaden. Czyli biały? Jaki masz kolor skóry? Fioletowy! Naprawdę jesteśmy kosmitą. Boję się własnej postaci, a co dopiero widzowie. Oni pewnie myślą, że mnie zhakowali albo coś. Czy jest w ogóle fioletowy kolor skóry? Chyba jest. Nie, to jest jakaś masakra. Wyglądam jak kosmita, on sam tak powiedział. A jaki makijaż mam nałożyć? Nie mam mózgu. Myślałam, że idziemy po strój kąpielowy. Najmocniej na świecie ma mieć górę stroju kąpielowego. Czyli jednak nie naga, tylko ma mieć strój kąpielowy. No dobra, no to wybierzemy jej jakiś, no powiedzmy, no w sumie on jest kąpielowy, no to sobie wybierzemy go, okej. A jak mam pomalować postać? Ciebie.
Ja często robię sobie kreski ogółem. No fioletowych oczu to sobie nie robię, ale można powiedzieć, że to jest taki w sumie <laughs> mój typowy makijaż. O Boże, jak on wygląda. Ale fioletowy by bardziej pasował do tej skóry. No i zobaczmy, jak my wyglądamy tragicznie. O matko przenajświętsza. Jakbym obudziła się w środku nocy i to coś stałoby nad moim łóżkiem, chyba bym pobiegła normalnie do Chin, bo tak bym się przestraszyła tej postaci. Nie, to jest gorsze niż w koszmarach i gorsze niż w horrorach. Czy coś jeszcze? I nic więcej. Super! <laughs> Napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się ten look, bo ja osobiście żygam, jak go widzę. I każdy, kto dotrwał do tego momentu, niech napisze kosmita, a przypnę mu serduszko, tak. Taki dodatek od BaZukeł, co nie? Na to, że wytrwaliście aż do samego końca. No i dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten kosmita mnie nie pożre i przeżyje do kolejnego odcinka. I do zobaczenia. Pa, pa!